Dlaczego warto przygotować mieszkanie do sprzedaży? Myślisz o sprzedaży mieszkania? Zanim wystawisz je na rynek, poznaj sekret szybszej i lepszej sprzedaży. Odpowiednie przygotowanie. Dowiesz się, jak drobne zmiany i profesjonalny home staging mogą znacząco podnieść wartość nieruchomości. Przedstawimy korzyści takie jak przyciągnięcie większej liczby zainteresowanych kupców oraz uzyskanie lepszej ceny. Pokażemy, jak wyróżnić mieszkanie na tle konkurencji, stosując sprawdzone metody aranżacyjne i sprzątanie na najwyższym poziomie. Jeśli zależy Ci na efektywnej sprzedaży, ten materiał jest dla Ciebie. Podstawowe zasady przygotowania mieszkania, home staging, to klucz do skutecznej sprzedaży nieruchomości. Właściwa aranżacja wnętrza sprawia, że mieszkanie przyciąga więcej kupujących i szybciej znajduje nowego właściciela. Kluczowe elementy to uporządkowanie przestrzeni, neutralna kolorystyka i odpowiednie oświetlenie. Wystarczy kilka zmian, by podkreślić atuty mieszkania i ukryć drobne niedoskonałości. A stosowanie tych zasad sprawia, że wnętrze wygląda bardziej elegancko i zachęcająco. Jak ocenić stan mieszkania przed sprzedażą? Zanim wystawisz mieszkanie na sprzedaż, warto dokładnie ocenić jego stan. Wstępna inspekcja pomoże zidentyfikować miejsca wymagające drobnych napraw i modernizacji. Dobre pierwsze wrażenie jest kluczowe. Warto sprawdzić ściany, podłogi, drzwi oraz instalacje. Czasami wystarczy odświeżenie wnętrza, aby znacząco podnieść atrakcyjność nieruchomości. Sprawdzone metody pomogą określić, które poprawki są konieczne, a które można pominąć. Sprzątanie i organizacja. Klucz do sukcesu przy sprzedaży. Porządek i organizacja to podstawa skutecznej sprzedaży mieszkania. Czyste, uporządkowane wnętrza sprawiają, że nieruchomość wydaje się bardziej przestronna i atrakcyjna. Kluczowe jest usunięcie zbędnych przedmiotów, optymalne rozmieszczenie mebli i zadbanie o neutralny, przyjemny zapach. Estetyka i minimalizm pomagają potencjalnym kupcom lepiej wyobrazić sobie życie w nowym miejscu. Jakie naprawy warto wykonać przed sprzedażą mieszkania? Nie wszystkie naprawy są konieczne przed sprzedażą, ale niektóre mogą znacząco podnieść wartość nieruchomości. Warto skupić się na usunięciu widocznych usterek, takich jak pęknięcia w ścianach, odklejające się listwy przypodłogowe czy nieszczelne krany. Drobne poprawki, takie jak wymiana starych klamek, odmalowanie ścian na neutralne kolory czy naprawa uszkodzonych gniazdek, mogą zrobić dużą różnicę. Estetyczne, zadbane mieszkanie szybciej znajdzie kupca i pozwoli uzyskać lepszą cenę. Jak odpowiednio oświetlić mieszkanie, by wydawało się większe i bardziej przytulne? Dobre oświetlenie potrafi zdziałać cuda. Jasne, dobrze doświetlone wnętrza sprawiają wrażenie przestronniejszych i bardziej przyjaznych. Warto wymienić stare, słabe żarówki na nowoczesne ledy o ciepłej barwie. Lustra rozmieszczone w strategicznych miejscach mogą dodatkowo odbijać światło i optycznie powiększać przestrzeń. Warto także zadbać o odsłonięcie okien, by do wnętrza wpadało jak najwięcej naturalnego światła.
Odpowiednie oświetlenie to jeden z kluczowych elementów skutecznego home stagingu. Dekoracje i dodatki, które zwiększają atrakcyjność mieszkania. Drobne detale potrafią całkowicie odmienić wnętrze. Neutralne, ale eleganckie dodatki sprawiają, że mieszkanie wygląda bardziej stylowo i przytulnie. Warto postawić na jasne poduszki, świeże kwiaty, modne lampy i nowoczesne zasłony. Minimalistyczne obrazy i starannie dobrane dekoracje dodają wnętrzu charakteru, nie przytłaczając go. Kluczowe jest stworzenie przestrzeni, w której potencjalny kupiec łatwo wyobrazi sobie własne życie. Sprawdzone rozwiązania pozwalają podnieść wartość nieruchomości bez dużych inwestycji. Jak przygotować kuchnię i łazienkę do prezentacji? Kuchnia i łazienka to jedne z najważniejszych pomieszczeń dla kupujących. Ich czystość i stan techniczny mogą przesądzić o decyzji o zakupie. Warto usunąć wszelkie osobiste przedmioty, dokładnie wyczyścić blaty, płytki i armaturę oraz zadbać o świeży zapach. Stare fugi można odświeżyć, a drobne elementy, takie jak uchwyty szafek czy baterie, wymienić na nowe. Jasne ręczniki, stylowe dozowniki na mydło i rośliny doniczkowe dodadzą elegancji. Dobrze przygotowana kuchnia i łazienka robią doskonałe pierwsze wrażenie. Jak zrobić profesjonalne zdjęcia mieszkania do ogłoszenia? Dobre zdjęcia to podstawa skutecznego ogłoszenia. Najlepiej wykonywać je w ciągu dnia, przy naturalnym świetle, używając szerokokątnego obiektywu. Ważne jest, by każde pomieszczenie było dobrze uporządkowane i wyglądało przestronnie. Ujęcia powinny być robione z poziomu oczu, a kadry przemyślane, pokazujące całe wnętrze, a nie tylko jego fragmenty. Profesjonalna prezentacja nieruchomości przyciąga więcej potencjalnych kupców i zwiększa szanse na szybką sprzedaż. Jak przygotować mieszkanie do dni otwartych i wizyt kupujących? Pierwsze wrażenie jest kluczowe, dlatego przed wizytą kupujących warto zadbać o każdy detal. Mieszkanie powinno być czyste, dobrze oświetlone i pachnieć świeżością. Osobiste przedmioty, takie jak zdjęcia rodzinne czy kosmetyki, warto schować, by stworzyć uniwersalną przestrzeń. Miękka muzyka w tle i subtelne dodatki, jak świeże kwiaty czy elegancka zastawa na stole, mogą pozytywnie wpłynąć na odbiór wnętrza. Profesjonalne przygotowanie sprawia, że mieszkanie sprzedaje się szybciej i w lepszej cenie.